Hej, dziewczyny, co tu się dzieje? O co chodzi?
Mama mówi, że to moja wina, że Majka wpadła pod huśtawkę.
No Zuzka, masz 15 lat, mogłabyś w końcu od czasu do czasu siostrę przypilnować, co?
Od czasu do czasu nie bądź śmieszna, mamo. Odkąd tata wyjechał, ja się muszę Majką codziennie zajmować.
No nie przesadzaj, dobrze?
Ej, stop, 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 stop. Przestańcie się kłócić. Zuzia, proszę idź zajmij się siostrą, a ja porozmawiam z mamą, dobrze? Beata, uważam, że przeginasz.
Nie, no nie przywitasz się ze mną, misiaczku. Cały miesiąc mnie nie widziałeś.
Ej, ej, Beata, po tym, co mi Zuzia powiedziała, nie mam ochoty na żadne czułości.
Co ona ci znowu nagadała?
No, że całymi dniami nie macie w domu, że się w ogóle dziewczynami nie zajmujesz, one nawet nie mają nic do jedzenia.
Nie no, Krzysiu, no staram się przecież.
No ale jak się starasz, jak cały czas jest to samo. Ja próbuję jakoś tą naszą rodzinę ratować, a ciągle się zajmujesz nie tym, co trzeba, jakimiś pierdołami.
No, Krzysiu, no dorwałyśmy z koleżankami spa w dobrej cenie, masaże, zabiegi na twarz, na ciało. No wiesz, no, mam miesiąc, żeby to wykorzystać, wiesz, chcę być piękna i taka seks.
Ale Beata, umawialiśmy się, że ja jadę do pracy, a ty zajmujesz się dziewczynami, a jak to wychodzi?
No dobrze, no nie złość się tak, no naprawdę już będę siedzieć w domu, naprawdę.
Ale ile razy mi to obiecywałaś, no? Że tak się staram, cały czas daję ci szansę.
No.
Słuchaj, jeżeli tego nie zmienisz, to na pewno rozwiodę się z tobą.